Ja zrobię tak, bo oczywiście tradycją jest, że wybieracie sobie drinka. Wymyślacie, znaczy akurat muszę przyznać, Mariusz dosyć klasycznie poszedł do tematu, tylko ty wymyśliłeś sobie, żeby być słodki drink z adwokatem.
Nie widział?
Na Boga żywego. Wiesz, jak trudno jest.
O tej porze to się pije do kawy rano.
Prawda?
Moja babcia, nieżyjąca już niestety, piła z koleżankami o 10 rano, umawiały się na kawę i sobie
Prawda. Oczywiście.
Ale nie, no drodzy, no przecież ze mną nie ma łatwego życia, no.
takiego adwokacika piły.
Ale ja, słuchaj, znalazłam, bo z sokiem pomarańczowym i z lodem się pije.
Nie, to jest
Co? Tak, tak było napisane, no.
bardzo dobry drink.
Ja nie twierdzę, że nie, bo jest bardzo słodki.
Uwielbiam.
Proszę cię bardzo. Ale chciałem, żeby był słodki jak Kalina Jędrusik napisałeś, tak?
Tak, bo ja uwielbiam Kalinę Jędrusik.
Ja nie mam nic
Jestem psychofanem Kaliny Jędrusik.
No bo ty jesteś Żoliborza, tak?
przeciwko.
Uważam, że mamy takie połączenie dusz, ja i Kalina Jędrusik, chociaż ona była bardziej rozpustna niż ja.
A, dlatego. To może jakiś...
Ona była bardzo rozpustna.
Nie! Bardziej niż ty?
Tak, zdecydowanie.
Czy tak teraz mówisz, żeby zachować wizerunek taki...
Nie, nie, bo ja w ogóle nie jestem rozpustna.
Ale chciałbyś być.
Marzę o tym skrycie, ale, <laughs> że tak powiem, takie różne okowy i kajdany mnie trzymają i się nie mogę rozpuścić.
Naprawdę?
Pi, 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 pi.
Po pierwsze właśnie pij.
Dolej mu jeszcze tego gina.
Się rozpuszczę.
A po drugie pamiętaj, że takim sytuacjom sprzyjają wyjazdy zagraniczne.
Rozpustności?
Tak.
Kalina...
Ale on przecież pojechał za granicę i dwie ręce złamał.
Prawda, kurwa, co ja mówię? Co ja mówię, rzeczywiście.
Więc tutaj akurat to się nie sprawdziło.
To musicie wiedzieć, być może niektórzy nie pamiętają, ale ja tu już jestem trzeci raz i za pierwszym razem byłem chory, za drugim razem miałem połamane ręce,
A za trzecim razem jesteś z kozakiem, taram!
a za trzecim razem, ale jestem całkiem zdrowy.
Ale wyjątkowo zdrowy, słuchaj. On wczoraj do mnie pisze około 23, jestem zdrowy. Ja mówię, wytrzymaj 23 godziny. Błagam cię, chociaż żeby ten program się zaczął.
I dzisiaj jak wyszedłem z domu rano i było tak bardzo ślisko, to szedłem w ten sposób, <laughs> żeby się nie wywrócić.
I Bogu dzięki, bo się udało w końcu się udało.